Dzień dobry, nazywam się Maciej Waliłko i jestem inżynierem sprzedaży w firmie EC TEST Systems. W tym filmie zaprezentuję Państwu, jak wykonać pomiar za pomocą miernika wilgotności FLIR MR176. FLIR MR176 wyposażony jest w detektor termowizyjny, który pozwala na szybką lokalizację miejsc potencjalnie zawilgoconych, które mają niższą temperaturę od pozostałej części obiektu. W celu prezentacji przygotowaliśmy mokrą powierzchnię, która w tym przypadku obrazowana jest na niebiesko. Pomiar wilgoci za pomocą miernika FLIR MR176 odbywa się za pomocą zintegrowanego czujnika na tylnej części urządzenia lub za pomocą zewnętrznej sondy wpinanej do urządzenia. Wykonajmy pomiar przy pomocy zintegrowanego czujnika. W pierwszej kolejności przechodzimy do odpowiedniego trybu pomiarowego. Następnie przykładamy miernik do powierzchni, zapisujemy odczyt i możemy odczytać tę wartość. W drugiej kolejności wykonamy pomiar przy pomocy zewnętrznej sondy. Wpinamy ją do dolnej części miernika. Przechodzimy do odpowiedniego trybu. Wtykamy sondę w zawilgoconą powierzchnię. Zapisujemy pomiar i możemy go odczytać. Dziękuję bardzo za uwagę. W razie pytań zapraszam do kontaktu i zapraszam do obejrzenia kolejnych materiałów na naszym kanale.